Cześć! Zapraszam na wykład na temat żył szyi. Temat nie jest taki prosty, jak się wydaje. Głównie z tego względu, że ten układ naczyniowy nie odpowiada idealnie tętnicom. Widać to również w ostatecznych dopływach dużych żył. Niemniej jednak przedstawię Ci podobieństwa i różnice, tak abyś miał pełną jasność co do żył szyi. Zatem zaczynajmy. Pierwsza sprawa to jak zwykle podział. Na rycinie mamy przedstawiony układ żył szyi w widoku od boku. Powiemy sobie o trzech dużych żyłach i ich dopływach. Generalnie możemy je podzielić na powierzchowne i głębokie. W pierwszej grupie zawrzemy żyłę szyjną zewnętrzną, external jugular vein, i żyłę szyjną przednią, anterior jugular vein. Z kolei do grupy głębokiej zaliczymy żyłę szyjną wewnętrzną, internal jugular vein. Zauważmy, że dla każdej z nich nazwa angielska to jugular, nie carotid, tak jak w przypadku tętnic. Istnieje jeszcze trzeci sposób nazewnictwa, czyli cervical. On najczęściej towarzyszy nerwom. Także zwracam uwagę właśnie na te różnice w nazewnictwie. Inna sprawa to fakt, że tylko żyła przednia nie ma swojej imienniczki w układzie tętniczym. Z kolei żyły wewnętrzna i zewnętrzna nie zawsze łączą się bezpośrednio ze sobą. Zacznijmy od żyły szyjnej zewnętrznej, external jugular vein. Powstaje ona z połączenia dwóch naczyń. Idąc od tyłu, pierwszy dopływ początkowy to żyła uszna tylna, posterior auricular vein, wyłaniająca się zza małżowiny usznej. Z kolei z przodu znajduje się żyła zażuchwowa, retromandibular vein. Moglibyśmy częściowo porównać ją do tętnicy szyjnej zewnętrznej. Oba naczynia żylne łączą się poniżej małżowiny usznej, w obrębie ślinianki przyusznej. Utworzona w ten sposób żyła szyjna zewnętrzna biegnie do swojego ujścia, które może być różnie umiejscowione. Ta schematyczna strzałka będzie nam symbolizować właśnie żyłę szyjną zewnętrzną. Najczęściej uchodzi do żyły podobojczykowej, subclavian vein. Może to być także żyła szyjna wewnętrzna czy kąt żylny, czyli miejsce połączenia żyły podobojczykowej i szyjnej wewnętrznej.
Na swoim przebiegu znajduje się pomiędzy powięzią powierzchowną szyi a mięśniem szerokim szyi, tak zwanym platyzmą.
Cześć! Dzięki za oglądnięcie mojego filmiku. Jeśli jesteś zainteresowany wykładami z anatomii, to zapraszam Cię na moją platformę szkołaanatomii.pl. Znajdziesz tam pełne wersje wideo wykładów oraz ponad 1000 pytań testowych podzielonych tematycznie. Szkoła Anatomii to także miejsce, gdzie możesz rywalizować z innymi studentami, zdobywając osiągnięcia i tytuły, a równocześnie dobrze się przy tym bawiąc. Zatem jeśli chcesz otrzymywać cyklicznie dawki wiedzy, zasubskrybuj mój kanał i zapisz się na newsletter. Linki znajdziesz w opisie filmu. Dzięki Ci za uwagę. Do zobaczenia. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.